Witam wszystkich w pracowni szycia artystycznego Mariya Figurska. Dzisiaj chciałam zaprezentować strój zaprojektowany i wykonany przeze mnie. Jest to projekt wykonany na indywidualne zamówienie. Szycie na odległość, czyli co to znaczy? Klient, nie wychodząc z domu, może podać mi wymiary, powiedzieć mniej więcej, czego oczekuje, co ja robię projekt. Wtedy dopracowujemy szczegóły i szyję. Więc tak to wygląda. Guzy wykonane przeze mnie. Pięknie kolorystycznie wszystko jest dopasowane. Z nutką historyczną. Co to znaczy? To jak widać, rękaw jest rozcięty jak w Delii. Można sobie tak wywinąć też. Dół jest wykończony jak w żupanie, taki miks. Ale bardzo ładnie to się komponuje. Koszula lniana, też do kompletu uszyta. Projekt jest dość pracochłonny, bo kratkę trzeba było pięknie wszystkie linie zgrać, żeby prawa strona była taka sama jak lewa. Tu widać, jak wszystkie linie ładnie się nakładają. W środku są dwie kieszonki, mniejsza i większa, na zamówienie. Wymiary dopasowane. Koszula lniana, bardzo delikatny len, bez kołnierza, ale do zapięcia zrobiłam takie guziki ze sznurka. Skoro jesteśmy na etapie guzików, to <laughs> jest trochę więcej do zapinania. Pas jest częściowo z gumką. Jeśli ktoś jest zainteresowany pięknym strojem na indywidualne zamówienie, to zapraszam. Można zamówić, nie wychodząc z domu. Pracownia Szycia Artystycznego Mariya Figurska. Można mnie znaleźć na Facebooku, YouTubie, Instagramie. Zapraszam serdecznie.